Przed nami siedemset trzeci odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Malarz Osman opowie Simonowi, jak wyglądała sprawa z portretem Elwiry. Rosina oskarża Antonita o kradzież, ale w sprawę wtrąci się Lolita. Ursula zmusi Carmen, by wykonała jej rozkaz? Zobacz, co jeszcze wydarzy się w kolejnym odcinku Akacjowej trzydzieści osiem, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset trzeci w piątek, dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina osiemnastej czterdzieści pięć w T V P jeden. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Streszczenie siedemset trzeciego odcinka serialu Akacjowa trzydzieści osiem, przekupiony przez pułkownika Valverde malarz Osman zdradzi Simonowi, że namalował Elwirę na podstawie fotografii, ponieważ dziewczyna już nie żyła. Tymczasem Rosina oskarży Antonita o kradzież naszyjnika, ale winę weźmie na siebie Lolita, twierdząc, że uszkodziła skradziony naszyjnik, kiedy niosła go do naprawy. W międzyczasie wszy Martina przejdą na Rosinę, a Ursula nakaże Carmen znaleźć jakieś haki na Celię.